Arbuza kupić, ale nie wiemy, czy jeszcze zdążymy. Jesteśmy na promie, którym troszkę nas zdarli.
Mogliśmy sobie arbuza kupić.
Ale ogólnie, ale tu pięknie, można powiedzieć. Także dobrze, że nie płyniemy, tak jak był wcześniej taki malutki statek, ledwo się trzymał. Dobrze, że tam nie wsiedliśmy, bo nie wiem, czy byśmy dopłynęli tam, dokąd chcemy.
A płyniemy tam. Co tam?
No ani. Nie, kurde, nie wiem. Ja bym chciał jakieś leki.
Czemu?
Nie wiem, tak się czuję.
Ja też się czuję.
Znaczy nie słaby, ale...
Dobra, jak będziemy płynąć, znowu włączę.